dwudziesty siódmy grudzień dwa tysiące dwudziestego trzeciego. Hamburg. Miasto Matki Bożej. Boże Narodzenie. W tym roku było inaczej. Zgasili światła. Jezus się narodził. Nasza, nasze światło. A tutaj w Hamburgu, w Twoim mieście, Matko Boża, narodził się i również w naszych rodzinach. Były inne święta, ale byliśmy razem. pięćdziesiąt lat temu mieliśmy tylko nasze dzieciątko dwadzieścia cztery dni i jedną rybę, którą w radości dzieliliśmy się, dziękując Bogu za Joannę. A ten rok dwa tysiące dwudziesty trzeci w tym mieście Matki Bożej, gdzie Boża Opatrzność nas sprowadziła, było już pięcioro dzieci Joanny Marii, naszych wnuków. I była rodzina cała. I była radość z narodzenia się Jezusa, Pana naszego, Króla naszego. W mieście Twoim, Matko Boża, w mieście świętych, świętych papieży również, gdzie umarł na wygnaniu święty Benedykt piąty. Kościół pierwszy założył Karol Wielki, który od Leona trzeciego dwudziestego szóstego grudnia w siedemset dziewięćdziesiątym piątym roku otrzymał klucze Piotrowe wysłane do Paderborn, a potem udzielił schronienia w Paderborn Karolowi Wielkiemu. I święto Bożego Narodzenia dwudziestego piątego grudnia koronował go na cesarza rzymskiego, króla Niemiec.
Karol Wielki założył w Hamburgu pierwszy kościół do nawrócenia pogańskich Sasów. Był to dziesięć lat po jego koronacji. W miejscu tego kościoła święty Anskar po nawróceniu, po powstaniu biskupstwa w Hamburgu dziesiątego listopada tysiąc, nie, dziesiątego listopada osiemset trzydziestego pierwszego roku święty Anskar założył klasztor. Minęły lata, cesarzem rzymskim, królem Niemiec, razem z żoną drugiego grudnia, drugiego lutego dziewięćset sześćdziesiątego drugiego roku został cesarz Otton pierwszy, który dwudziestego trzeciego czerwca dziewięćset sześćdziesiątego czwartego roku wysłał do Hamburga papieża Benedykta piątego, urodzonego drugiego marca dziewięćset piętnastego roku w Rzymie, wybranego przez Rzymian dwudziestego drugiego maja dziewięćset sześćdziesiątego czwartego roku. I Benedykt piąty obchodził tutaj święta Bożego Narodzenia dwudziestego czwartego grudnia dziewięćset sześćdziesiątego czwartego roku. Zmarł w klasztorze świętego Anskara drugiego, czwartego lipca dziewięćset sześćdziesiątego piątego roku. W drodze była delegacja z Rzymu, bardzo chcieli znowu papieża Benedykta piątego, świętego sto czterdziestego drugiego papieża. Niestety Sprawdziło się to, co powiedział Benedykt piąty. Było to przeciwko woli Boga. Dziewięćdziesiątym szóstym papieżem był Leon trzynasty, trzeci, Leon trzeci, który koronował papieża, cesarza Karola Wielkiego. Karol Wielki urodził się tego samego roku, drugiego kwietnia, co był synod we Frankfurcie nad Menem w siedemset czterdziestym drugim roku, zwołany przez świętego Bonifacego. Narodził się Pan, Król Wszechświata, towarzyszy nam. I to Boże Narodzenie była to rocznica, kiedy w Brukseli dwudziestego czwartego grudnia tysiąc sześćset pięćdziesiątym czwartym roku królowa szwedzka Krystyna została katoliczką. Przyjęta została z honorami na Watykanie, na, na, w Rzymie dwudziestego trzeciego grudnia tysiąc sześćset pięćdziesiątego piątego roku. Dwieście lat potem, po ogłoszeniu dogmatu o niepokalanym poczęciu ósmego grudnia tysiąc osiemset pięćdziesiątym czwartym roku w Teksasie, w Ameryce, Polacy założyli osiedle Panna Maria z Płużnicy Wielkiej. Leopold Gęba, Franciszkanin, kuzyn dwudziestego, dwudziestoośmioletniego świętego papieża Piusa Dziesiątego. To była pierwsza wigilia pod, na obcej ziemi, która stała się ojczyzną dla tysięcy Polaków, dla rodziny świętego polskiego papieża Piusa Dziesiątego, zapowiedzianego przez anioła stróża Polski trzeciego maja tysiąc osiemset sześćdziesiątego trzeciego roku. Narodziło się miasto Panna Maria w Teksasie, tysiąc osiemset pięćdziesiąty czwarty rok.
A tutaj jesteśmy w szpitalu Matki Bożej z nazwy katolickim, który powstał w mieście Maryi w tysiąc osiemset sześćdziesiątym czwartym roku. Ilu tu było świętych kapłanów? Matka Boża uchroniła ten szpital podczas bombardowania Hamburga. Lotnicy widzieli mur i Matkę Bożą i przejęli miasto Maryi. Barbarzyńcy bez przelewu krwi, jak pisali trzeciego maja tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku. Bez przelewu krwi zamordowali tysiące więźniów na statkach załadowanych z obozów koncentracyjnych. Był to plan Orzeł, plan Wyszyńskich. Największy przestępca Andrzej Wyszyński, odpowiedzialny za likwidację ponad stu jedenastu tysięcy Polaków, gdzie wszędzie był jego podpis w tysiąc dziewięćset trzydziestym siódmym roku. A zaczęła się od moskiewskiej Solidarności w tysiąc dziewięćset trzynastym roku. Dlatego Matka Boża wiedziała, wszechwładna, objawiając się przy Moskwie w Kamenskoje w ikonie Matki Boskiej Wszechwładnej drugiego marca tysiąc dziewięćset siedemnastego roku. Boże Narodzenie. Boże Narodzenie. Dziś mamy rocznicę dwudziesty siódmy grudzień. Na Wawelu był koronowany czterdziesty czwarty polski król, który rządził czterdzieści cztery lata. Zygmunt trzeci Waza, praprawnuk Władysława Jagiełły. A wcześniej urodził się też polski król Jan Albrecht, potomek Jadwigi Wittelsbach z Dachau, tak jak polscy, francuscy, niemieccy królowie. Jadwiga Wittelsbach z Dachau zmarła w Dachau szesnastego lipca tysiąc dwieście, tysiąc sto siedemdziesiątym szóstym roku. Byłam w Bazylice Świętego Piotra i Pawła, którą ślubował odnowić biskup Neuhäusler z Dachau, który był cztery i pół roku więźniem w Dachau. Pierwsza jego Eucharystia, pierwsza msza, którą mógł sprawować, było Boże Narodzenie, tysiąc dziewięćset czterdziesty pierwszy rok. Jaki był szczęśliwy. Kapłani, którzy wszyscy tylko odprawiali mszę świętą trydencką. siedemnastego grudzień dwa tysiące dwadzieścia trzy urodziny Franciszka, który widziała nasza siostra Faustyna, która przywiodła mnie do Hamburga. Siostra Faustyna, jej spowiednik przekazywał jej dzienniczek. Siostra Faustyna widziała Dzieciątka Jezus łamane podczas mszy świętej przez kapłana. Cierpiała za Bergoglio. A w tym roku piorun wytrącił klucze świętego Piotra i jego aureolę w Bazylice w Argentynie Matki Boskiej Różańcowej i świętego Mikołaja dwudziestego siedemnastego grudnia dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Była to sto dwunasta rocznica, kiedy w Rzymie polski papież Pius dziesiąty wyświęcił na biskupa Krakowa księdza Adama Sapiehę. Już wtedy, w tysiąc dziewięćset trzynastym roku, zaczęli swoje, swoją działalność wrodzy Kościoła katolickiego w swoim planie. Jezu malusieńki. Ten rok to był święta rodziny świętej Tereski, sto pięćdziesiąta rocznica jej urodzin, urodziny jej mamy dwudziestego trzeciego grudnia i uzdrowienie dwudziestego czwartego grudnia. Nasza święta Tereska, o Dzieciątka Jezus, moja patronka. Jezu miłosierny, malutkie dziecko Jezu, Dzieciątko Jezu, przyniosło nam dary. Matko Boża, Boże Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen. Dzieciątko Jezus, Urodziło się dla nas wszystkich, dla wszystkich ludzi na świecie. Jest to światło, która promieniuje na całą ziemię, na wszystkie nasze rodziny. Jezu, ufam Tobie. Nasz apostoł Eucharystii Herman Cohen, wszyscy święci Karmelu, wszyscy święci, święty Boże, przyniosłeś nam światło i miłość i nadzieję. Dzieciątko Jezu, dziękujemy Ci i ufamy Ci. Polscy królowie, którzy jesteście w niebie, wstawiajcie się za nas. Karol Wielki chronił papiestwo. Karol siódmy to polski, to wnuk króla Jana trzeciego Sobieskiego, też w niebie od dwudziestego stycznia tysiąc siedemset czterdziestego piątego roku. Cesarz rzymski, król niemiecki. Wszyscy cieszyli się i cieszą się z nami w niebie. Za ten wielki dar dziękujemy.